Słynny producent słodyczy wstrzymuje dostawy do Niemiec. Z półek znikają setki produktów. Rosnące z tygodnia na tydzień ceny wywołują niepokój w branży spożywczej. Międzynarodowy koncern spożywczy Mars żąda teraz wyższych cen od sieci handlowych, które zaopatruje. Supermarkety uważają żądania firmy za niezrozumiałe. Edeka od 3 miesięcy odczuwa skutki wstrzymania dostaw przez Marsa. Teraz firma przerwała również dostawy do supermarketu Rewe. Już teraz mówi się, że magazyny na terenach dotkniętych wstrzymaniem dostaw znacznie pustoszeją. Konsumenci mogli już zauważyć braki na półkach sklepowych. Wstrzymaniem dostaw zostało dotknięte aż 300 produktów. Oprócz znanych batoników czekoladowych są to również inne liczne produkty spożywcze, a także markowe artykuły z sektora karmy dla zwierząt. Wstrzymanie dostaw dotyczy m.in. tych produktów: Mars, Twix, Snickers, Bounty, M&M's, KitKat, gumy do żucia Extra i Airwaves, cukierki Celebration, Milky Way, Maltesers, Hubba Bubba, Skittles, Tusan, Whiskas, Nutro, Catsan, Chappie, Cezar, Dreamies, Pedigree czy Royal Canin. Ceny w supermarketach są obecnie droższe o ponad 16% niż rok temu. Firma Mars już drugi raz w tym roku domaga się podwyżek. Sieć sklepów Netto opublikowała konfrontacyjne hasło reklamowe, które jeszcze bardziej podsyca dyskusję w branży spożywczej. Nie chcesz cen z księżyca Marsa? To idź do Netto. Szef Marsa, Carsten Simon, powiedział, że podwyżki cen są konieczne ze względu na rosnące koszty produkcji. Skrytykował twardą odmowę sprzedawców, która jego zdaniem jest widoczna tylko w Niemczech. Jak długo potrwa postój dostaw Marsa do Edeki i Rewe? Nie wiadomo.